Witam. Witam ciepło i serdecznie. Kanał Klepsydra się kłania. U mnie, słuchajcie, kawa już mm, przygotowana. Fajka pokoju, e, że tak powiem, zapalona i no cóż, zacznijmy to dzisiaj. Może się uda dzisiaj z kimś porozmawiać, choć na razie widzę e, tutaj nie za bardzo <laughs> są chętni do rozmowy, ale może, może za chwilę. Tu pokazuję wam um, nasz kanał tekstowy, gdzie podałem link do kanału głosowego, zwany kanałem wideo przeze mnie, ponieważ jak widzicie używam tutaj kamery, także te osoby, które są z, y, zapoznane w jakiś sposób z tą technologią, to y, zapraszam, zapraszam do wspólnej rozmowy dzisiaj. A dzisiaj temat, y, no myślę, że temat, który tego chcemy czy nie chcemy, dotyczy wszystkich osób żyjących, bo chyba jeszcze nie ma takiego kogoś, kto żyłby tu cały czas. No tak, to zanim ktoś się może tu pojawi, zechce, że tak powiem, jakąś swoją opinię na, na te tematy wygłosić, to ja sobie wrócę, słuchajcie, do materiałów, które wam tutaj jakiś czas wrzuciłem na społecznościowej zakładce. No i dałem tam wam linka do no, już wiekowego filmu, filmu zrealizowanego na potrzeby kina, bo wszyscy na pewno znacie Archiwum X i sezony związane z Archiwum X. No ale tam um, były chyba bodajże, o ile się nie mylę, dwa filmy, które były pełnometrażowe. No i jeden z odcinków yy, Pokonać przyszłość, chyba taki był tytuł, yy, dotyczył właśnie sytuacji podobnej, którą mamy w tej chwili na świecie, tak a propos.
Mm. Nie wiem, czy ktoś już robił analizę tego filmu, bo może ktoś robił. W każdym bądź razie um, tam pada takie stwierdzenie w tym filmie, że istoty, które y, organizmy, można powiedzieć, czy cywilizacja, trudno to nazwać w ogóle, y, pojawiła się na naszej Ziemi trzydzieści pięć milionów lat temu y, i zahibner, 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 <laughs> um, dokonała hibernacji pod postacią, tak powiem, ludzkiego żywiciela, którym był, którym był jakiś tam nasz przodek niby. Czy to był nasz przodek, czy, czy nie, to już jest zupełnie inna sprawa. Natomiast no, polecę wam ten film ze względu na to, że wiele sytuacji, które tam się pojawiają, mają odnośnik do dnia dzisiejszego.